Cześć, witam serdecznie. Zobaczcie, jaka piękna papryka podrosła. Już ją podwiązałem oczywiście. Podwiązałem metodami takimi chałupniczymi. Tym, co miałem. Do podwiązania papryki zastosowałem no praktycznie byle co. Jakieś stare rury, elementy po starej trampolinie, jakieś niestabilne paliki. Wszystko, co miałem pod ręką, a nawet drewno. Teraz tak, zasada co do podwiązywania jest taka, że po prostu czym materiał mniej stabilny, tym gęściej go dajemy. Zobaczcie, tutaj już musiałem podwiązać go na dwa razy. Jako taki, wszystko jest na wyczucie. Tu jest nawet zastosowany drewniany palik. Pierwsze co, po wbiciu tych palików oczywiście rozciągamy sznurek. Zanim rozciągniemy sznurek, dobrze zrobić na pierwszym paliku zastrzał. Tutaj mamy przeciągnięte, słabo zawiązane grono. Tutaj mamy już troszkę lepiej zawiązane. O, tutaj mamy paprykę, która się wrasta. To raczej z niej nic nie będzie. Ja ją później zjem. Tak to wszystko wygląda. Tak to wygląda, tak to wygląda. I to się staram pod każdym poziomem. Że żółta papryka polka nie rośnie zbyt wysoko, to myślę, że ona będzie podwiązana na dwa razy. Tu troszkę już są braki pokarmowe, by się przydało je dożywić. I teraz tak. Ogólnie sytuację mamy zażegnaną, jeśli chodzi o chybotliwość na boki. Na boki już mamy sprawę załatwioną. Podpory ze sznurków będą robić swoje. Co zatem zrobić, aby nasze papryki usztywnić w ten oto sposób? Dałem duże odstępy, żeby nam się nie wykładały podczas nadmiernego przewiewu. Można zrobić pętelki, ewentualnie mam takie oto klipsy, które mam zamiar wykorzystać. One są klipsami, te klipsy są wykorzystywane do podwiązywania pomidorków. Może gdzieś tam Wam tłumaczyłem. Ogólnie z tej metody zrezygnowałem na rzecz tradycyjnego podwiązywania, owijając sznurkiem pomidorka. I teraz tak, a mianowicie zrobię tak, że zobaczcie, aby usztywnić tutaj ten balans tych oto papryk, aby nie dochodziło do przesunięć nadmiernych, złapię, oczywiście to jest uprawa amatorska, jeżeli się mylę, można mnie zawsze poprawić. O! I zrobię coś takiego co jakiś czas. Na tej linii też bym chętnie coś takiego zrobił. Z tego powodu, że teraz pozbywamy się ruchów takich wzdłużnych. Papryki nam nie powinno wykładać po długości.
Czy ja coś będę z nią obecnie robił? Nie będę z nią praktycznie nic robił, bo to jest papryka na mój użytek. Nie musi być piękna, nie musi być duża. Ważne, żeby była po prostu zdrowa i wystarczyła mi na przetwory. Jeżeli tutaj już prawie wszystko Wam powiedziałem. Aha, jeśli chodzi o prowadzenie do góry, słuchajcie, ja akurat myślę, że jej nie będę prowadził dalej, ona się sama zakończy na podobnym poziomie. Dlaczego? Z tego powodu, że tutaj już nadmierną ilością kwiatostanów, oczywiście pewnie z 3/4 tych kwiatostanów zgubi. Chociaż jest za bardzo dużo zalążków, jest duża szansa. Ona się sama zakończy na danym poziomie. Obserwować. Życzę Wam, żeby mszyca w Waszą paprykę nie weszła. Życzę miłego oglądania. Pozdrawiam. A i znowu tutaj coś źle. Cześć. Na paprykę ostrą jedynie w gotowości zostawię paliki. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, choć przewiduję, że raczej nie, przy papryce habanero czerwonej raczej jej nie będę podwiązywał. A tu już są zalążki jakichś owoców nawet. Bakłażana tą samą zasadą, tym samym sposobem będę podwiązywać, a pepino przypuszczam, że również w podobny sposób podwiążę. A tu już mam nawet dwa takie owocki. A ten z jakąś plamą, ale raczej uszkodzenie mechaniczne. Papryczki ozdobne, karłowate, pozostawiam je w takiej formie, w jakiej rośnie. A cukinii oczywiście nie podwiązuję. Jeżeli spodobał się Tobie materiał, zostaw lajka, subskrypcję, a na pewno nie pożałujesz. Po owocach go poznacie.